Pedro, do ciebie mam duże zaufanie, zacznij mieszać kostką.
Ale jaki szczęśliwy Pedro jest.
Przemieszaj ilekolwiek razy chcesz. We wszystkie kierunki świata. <laughs> Tylko jej nie rozwal po drodze. Słuchajcie, kostkę Rubika można pomieszać na kilkanaście milionów razy. Kombinacji jest naprawdę ogrom.
Zaraz ją ułoży na nowo.
Zobaczcie. Ewelina, tak? Ewelina. Ewelina, siedź, siedź wygodnie.
Dobra, Pedro, oddaj panu.
Okej, zobaczcie. Ewelina, kostkę Rubika wkładam do środka. Zobaczcie, pstrykam w palce i kostka Rubika się ułożyła.
I drożdżówka.
Nie, no
No
Jest
wiadomo, że...
way.
druga, na pewno jest druga.
No wiadomo, że jest druga kostka, nie?
No.
<laughs> Ale jak występowałem w przedszkolu, nikt się nie zorientował. Teraz mamy bystrzejszą publiczność, dlatego zrobimy coś efektowniejszego niż...
Dzięki. Niewiele.
Wystaw, Ewelina, dłoń. Zobacz, Pedro, pierwszy raz widzimy się w życiu, prawda? Pomieszałeś kostkę, wykonałeś, obstawiam, jak myślisz, powyżej 10 ruchów, poniżej?
Około 14.
Około 14 ruchów. Chciałbym, tylko usiądź, Pedro, na razie na spokojnie, tak żeby każdy widział. Ewelina, przytrzymaj proszę tę kostkę. Pedro, mówisz 14 ruchów. Kostkę Rubika układam już od 10 lat.
A mogę zmienić?
Jest ułożona, ale ona nie jest ułożona tak normalnie, zobaczcie.
No way. No way.
No nie!
Damn.
Druga się zgadza ścianka, Ewelina trzecia, Pedro
How the hell?
O co tu chodzi?
czwarta, to jest tak samo ułożona kostka.
How is it possible?
Ja ci mówię, że Watykan go szuka.
It's crazy.
Warsaw Shore, nowy sezon. Premierowe odcinki w każdą środę i niedzielę o 23.
Mordeczki, jeśli wam się podobało, to subskrybujcie kanał MTV Polska i łapki w górę, łapki w górę, żebyście byli na bieżąco z wszystkimi naszymi nowymi filmikami.